Cześć, nazywam się Dawid Mroczek i pokażę Wam nowy pump track na Górce Jasia. Pamiętaj, przed jazdą załóż kask oraz komplet ochraniaczy. Sprawdź hamulce i stan techniczny roweru. Zaczynaj z niskimi prędkościami. Podstawą jazdy na pump tracku jest pompowanie, czyli dociskanie roweru na każdym możliwym zjeździe i podciąganie go na każdym możliwym podjeździe. Trik numer jeden. Skok. Rozpędź się i najedź na rampę. Wjeżdżając na nią, przenieś ciężar ciała na przednie koło, mocno opierając się na kierownicy. W połowie najazdu przenieś ciężar ciała na tylne koło, stojąc na pedałach. Gdy miniesz krawędź, wypchnij przednie koło do przodu, a tylne unieś lekko do góry, uginając nogi. Ciesz się lotem. Ugnij ręce i nogi przy lądowaniu. Po pump tracku staramy się poruszać bez pedałowania, wykorzystujemy grawitację i ciężar własnego ciała. Uważaj na innych użytkowników toru. W trakcie jazdy na pump tracku najważniejsze jest, aby być swobodnym, luźnym, mieć luz w łokciach i w kolanach. Pozwól rowerowi się prowadzić. Trik numer dwa. Podnoszenie tylnego koła. Podczas jazdy przechylamy się do przodu i przenosimy ciężar ciała nad przednią oś. Pedały trzymamy w płaszczyźnie poziomej, chwytamy je i podnosimy tylne koło. Naciskamy hamulec i puszczamy, gdy tylne koło będzie w powietrzu. Zachowaj ostrożność przy wykonywaniu trików. Pamiętaj, nic nie chroni przed upadkiem z przeszkód. Nie przeceniaj swoich możliwości. Pump track to świetna zabawa i solidny trening. Warto spróbować.